A dzisiejszy reportaż, który Państwo za chwilę zobaczą, nie możemy pozostawić bez komentarza, bez rozmowy. Dlatego są już z nami w studiu zastępca Rzecznika Praw Obywatelskich Krzysztof Olkowicz, a także autor reportażu Paweł Kaźmierczak. Witam panów serdecznie. O czym będzie ta historia? Pan Feliks ma dziś siedemdziesiąt osiem lat, ale ostatnie jedenaście lat swego życia spędził zamknięty w zakładzie psychiatrycznym, bez wyroku sądu, bez przesłuchań. Tak naprawdę nie wiadomo za co. Zapraszam do obejrzenia tego reportażu.
Ma słów, aby uzasadnić, gdybym bardzo chciał nawet, gdy, uzasadnić poczynania prokuratury i poczynania sądu w sprawie, w sprawie pana Meszki.
Tak? Ja nie wyłączymy kamerę. To jest prywatny obiekt czy publiczny? No jest pan Feliks.
Pan Feliks Meszka, siedemdziesięcioośmioletni mieszkaniec Katowic, od jedenastu lat przebywa na zamkniętym oddziale psychiatrycznym. Mężczyzna według śledczych miał grozić sąsiadowi, że go, tu cytat, załatwi. Pan Feliks na wniosek sądu siłą został zabrany z domu i przewieziony na zamknięty szpitalny oddział. Kilkanaście dni temu Sąd Najwyższy nakazał jego natychmiastowe uwolnienie. Na decyzję Sądu Najwyższego szpital nie zareagował.
Przywołał mi to w pamięci psychuszki, radzieckie psychuszki, jedenaście lat w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym. Rzeczywiście ta sprawa budzi olbrzymie wątpliwości i, i w dwudziestym pierwszym wieku, jeżeli te wątpliwości okażą się prawdziwe, jest niedopuszczalna.
Feliks Meszka po śmierci żony samotnie mieszkał w tym bloku w Katowicach. Mężczyzna nie ma dzieci, a jego jedyny brat od dawna przebywa za granicą.
Dziesiątka. No dobra, dzwonimy. Nawet nie działa domofon. Pan Feliks Meszka.
No tak, ale znaczy ja tu mieszkam akurat od dwunastu lat, nie?
No. A no właśnie.
Ehm, tam chyba tam z, miałem z nim jakiś tam kontakt, ale na tyle krótko, że no później akurat on się znik, zniknął, no i...
Mieszkanie pana Feliksa w obawie przed splądrowaniem zostało oplombowane przez zarządcę budynku i od jedenastu lat stoi puste. Czynsz za lokal jest potrącany z konta depozytowego szpitala psychiatrycznego, na które wpływa emerytura pana Feliksa.
A to sąsiad pana.
No tak.
Aha.
Z nim nie miałem kontaktu prawie w ogóle, bo ja akurat, tak mówię, od, od dwunastu lat dopiero mieszkam, nie?
A. Tak. W dwa tysiące czwartym roku go zabrano stąd.
Ja tam raz z nim miałem sesję, ale Wziąłem naprawdę tak z dużą rezerwą do niego podszedłem, tak porozmawialiśmy tak na spokojnie, nie, no to się tam przyznał, że ileś tam lat na kopalni pracował, coś tam. E, no to, to wtedy, no było widać, że się trochę tam powiedzmy rozkleił, nie, i otworzył.
W grudniu dwa tysiące czwartego roku policja na wniosek sądu zabiera pana Feliksa z jego mieszkania i siłą przewozi mężczyznę do Państwowego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych w Rybniku. Pan Feliks trafia tam na tak zwaną detencję.
Detencja jest to umieszczenie osoby, która popełniła dany czyn zabroniony na oddziale leczniczym, szpitalnym w pełnej izolacji.
Decyzję o umieszczeniu Feliksa Meszki na zamkniętym oddziale psychiatrycznym podejmuje Sąd Rejonowy w Katowicach. To postanowienie podtrzymuje Sąd Okręgowy w Katowicach. Według sądu pan Feliks jest niebezpieczny dla otoczenia. Jak wynika z akt sprawy, mężczyzna przez okres pięciu lat od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące trzeciego roku miał kilkakrotnie straszyć swojego sąsiada z bloku słowami: załatwię cię, wytruję cię, pokażę ci. Do realizacji tej groźby nigdy nie doszło. Co najgorsze, żaden z sędziów podejmujących decyzję o umieszczeniu pana Feliksa na zamkniętym oddziale psychiatrycznym nie próbował go nawet przesłuchać.
Ktoś przesłuchał pana Feliksa na sprawach sądowych? On w ogóle był na tych sprawach?
Nie. Nie, nie było go.
A kto był świadkiem? Jakiś y, obiektywny świadek. Hmm. Oprócz tego sąsiada ktoś był takim świadkiem?
Nie.
Jak się okazuje, nie ma też bezstronnych świadków, którzy mogliby zaświadczyć, że Feliks Meszka rzeczywiście groził swojemu sąsiadowi. Mężczyzna, który miał być zastraszany przez pana Feliksa, zmarł kilka lat temu.
Dobry, wie pan co, pod trzynastką tutaj ktoś mieszka?
Krystian Broll, który, jak już dziś wiadomo, na podstawie pomówień sąsiada bezprawnie przez okres ośmiu lat przebywał w rybnickim szpitalu psychiatrycznym, przez ponad dwadzieścia miesięcy był na tym samym zamkniętym oddziale co Feliks Meszka.
No to jest starszy człowiek po przejściach. Miał młodą żonę, z którą razem pracowali. Zmarła, proszę pana, z powodu niezgodności podanych leków w szpitalu w Sosnowcu. I on to bardzo przeżył. Proszę pana, i domagał się sprawiedliwości. Domagał się sprawiedliwości w prokuraturze, prawda? Bo to było zaniedbanie typowo szpitalne. Z tego powodu, że on był dla prokuratury dosyć upierdliwy. Wie pan, on konsekwentnie działał w tym kierunku, żeby yy, Szpital przejął odpo- odpowiedzialność za jej śmierć. Tu działał na własną rękę na najwyższych szczeblach, to znaczy prokuratura generalna, wie pan tam, prokuratorzy i tak dalej, i tak dalej, dochodził skargi, proszę pana, pisał. Był po prostu człowiekiem, który ich drażnił. Wie pan, drażnił, nie dawał im spokoju. To jest identyczny przypadek jak mój, bo on z tego samego artykułu sto dziewięćdziesiątego został oskarżony, proszę pana, tak samo jak ja. Tam się po prostu pacjentów nie bada. Ja przez osiem lat nie byłem badany w ogóle. Ode mnie się wymagało tylko przyznania się do czynu, proszę pana, i do choroby.
Ale pan się nie przyznał. Pan Feliks też się nie przyznał.
Ja się nie... Też się, ja wiem o tym.
W sprawę Feliksa Meszki na wniosek Rzecznika Praw Obywatelskich włącza się Sąd Najwyższy, który dziesiątego listopada wydaje to postanowienie. Jasno z niego wynika, że pan Feliks nigdy nie powinien trafić do zamkniętego zakładu psychiatrycznego, a za groźby karalne, które rzekomo miał wypowiadać pod adresem sąsiada, groziła mu niewielka kara.
Groźby karalne penalizowane w ustawie karnej w artykule sto dziewięćdziesiątym są zagrożone karą grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia do lat dwóch.
Sąd Najwyższy ustala też, że katowickie sądy nie przeprowadziły w tej sprawie jakiegokolwiek postępowania dowodowego, które powinno wykazać, czy Feliks Meszka popełnił zarzucane mu czyny i czy rzeczywiście zastraszał swojego sąsiada. Co więcej, pan Feliks nigdy nie został też przesłuchany w tej sprawie.
Orzeczenie Sądu Okręgowego zostało w całości zmiażdżone przez postanowienie Sądu Najwyższego z dziesiątego listopada. Okręgowy Sąd z drugiej instancji, który rozpatrywał zażalenie mężczyzny na postanowienie sądu pierwszej instancji, w ogóle nie zapoznał się z zarzutami, które zostały postawione w zażaleniu.
Te wszystkie gwarancje procesowe, prawo do obrony zostało pogwałcone, jeśli chodzi o sprawę pana Meszki i niewątpliwie została mu wyrządzona olbrzymia szkoda.
Pełnomocnik pana Feliksa pokazuje nam też opinię na temat stanu zdrowia swojego klienta, które od dziesięciu lat co pół roku są przekazywane do Sądu Rejonowego w Katowicach. Biegli piszą w nich, że pan Feliks, choć jest bardzo spokojny i zrównoważony, to cierpi na urojenia prześladowcze. Co ważne, choć pod opiniami podpisują się różni lekarze psychiatrzy, to ich treść jest zawsze taka sama. Wygląda to tak, jakby opinie powielano na ksero. Co więcej, chociaż dokumenty mają różne daty, to w każdym z nich, w tym samym miejscu, są identyczne błędy interpunkcyjne i stylistyczne. Sąd z nieznanych powodów nigdy nie zauważył, że opinie tworzono na zasadzie wytnij, wklej.
Czy ktoś potrafi czytać? Czy ktoś potrafi czytać w sądzie? Czy sędziowie potrafią czytać w sądzie to, co do nich wysyłają ze szpitala? Tak? Ja obawiam się, że nie.
Sędzia Jacek Krawczyk, rzecznik Sądu Okręgowego w Katowicach, nie chce komentować sprawy i odsyła nas do Sądu Rejonowego w Katowicach, na wniosek którego przygotowywano opinię o stanie zdrowia pana Feliksa. W Sądzie Rejonowym dowiadujemy się, że akta sprawy Feliksa Meszki jeszcze nie wróciły z Sądu Najwyższego i z tego powodu nikt z nami nie będzie rozmawiał.
Najzwyczajniej nie chcą zabrać głosu, ponieważ nie wiedzą, nie wiedzą, co powiedzieć.
Sąd Najwyższy nie ma żadnych wątpliwości, umarza sprawę pana Feliksa i nakazuje jego natychmiastowe uwolnienie z zakładu psychiatrycznego. Ten wniosek popiera obecny na rozprawie prokurator z Prokuratury Generalnej. dwunastego listopada Feliks Meszka, zgodnie z decyzją Sądu Najwyższego, powinien opuścić szpital psychiatryczny.
Miał być wypuszczony około godziny szesnastej, natomiast i rzeczywiście został formalnie wypuszczony, jeżeli chodzi o papiery, natomiast jednocześnie został przyjęty do tego samego szpitala dla nerwowo i psychicznie chorych w trybie artykułu dwudziestego trzeciego ustawy o ochronie zdrowia psychicznego, czyli w trybie bez zgody, bez zgody pacjenta.
Dokonali pewnej kosmetyki, tak? Przenieśli z jednego oddziału na drugi, ale tak jakby y, sam pobyt y, jest dokładnie taki sam, jaki, jaki miał wcześniej na, przez okres jedenastu lat.
piętnastego listopada nawiązujemy telefoniczny kontakt z panem Feliksem, który pomimo decyzji Sądu Najwyższego wciąż przebywa na zamkniętym oddziale w szpitalu psychiatrycznym w Rybniku.
Jak pan się czuje?
Bardzo dobrze się, bardzo dobrze się czuję. Nie, nie, niepotrzebnie jestem w szpitalu.
Pan Feliks mówi nam też, że tuż po tym, kiedy szpital otrzymał postanowienie Sądu Najwyższego o jego natychmiastowym uwolnieniu, lekarze nałożyli na niego karę.
Byłem u lekarza i spytał się, czy się zgadzam na leczenie dalsze w szpitalu. Ja powiedziałem, że się nie zgadzam. To mi tak odpowiedział, że na spacery nie mogę chodzić w ogóle na zakupy tego i bo nie, nie wyraziłem zgody na dalsze leczenie.
Czyli pan nie wyraził zgody na dalsze leczenie i są sankcje wobec pana, że pan nawet na zakupy nie może pójść i na spacer?
Tak. No ja powiedziałem, że nie czuję się psychicznie chory.
dwudziestego czwartego listopada jedziemy do Rybnika. Z ukrytą kamerą wchodzimy na zamknięty oddział psychiatryczny, na którym wciąż przebywa pan Feliks.
W każdym pokoju są kraty tutaj?
W każdym.
I pan przez jedenaście lat oglądał świat przez te kraty?
Tak.
Ale jak pan przeżył w tym szpitalu już jedenaście lat?
Trochę poleżałem, trochę pospacerowałem, znów poleżałem, po, na, na spacer chodziłem po korytarzu i tak się spędzało czas. Ja przestępstwa żadnego nie popełniłem, tylko sąsiedzi mnie oskarżyli, że się nimi odgrażałem, się w ogóle nie odgrażałem. Tak, że w ogóle żadnego przestępstwa nie popełniłem. I tylko zostałem przez pomówienie do szpitala. Przed przyjściem do szpitala nie byłem prze, przesłuchany przez prokuratora, przez sędziego, w ogóle ani lekarz nie badał mnie pod względem psychicznym, ani psycholog. I tak samo w szpitalu nie byłem badany. Tylko mi skierowano na salę, żeby dano mi piżamę i skierowano mnie na salę, żebym leżał i się przebierał.
Ile pan tutaj lat już jest?
jedenaście lat. Przez jedenaście lat normalnie zażywałem leki, no bo musiałem, chociaż nie byłem psychicznie chory, ale musiałem leki brać, bo takie procedura, bo jak nie, to by zastrzykami mi podawali te, te zamiast leku.
Dzień przed rozmową z panem Feliksem nawiązujemy kontakt telefoniczny z sekretariatem Andrzeja Krawczyka, dyrektora szpitala dla nerwowo i psychicznie chorych w Rybniku. Chcemy się dowiedzieć, z jakich powodów kierowana przez niego placówka nie respektuje postanowienia Sądu Najwyższego, który nakazał natychmiastowe uwolnienie Feliksa Meszki. Niestety, dyrektor jest dla nas nieuchwytny. Kilkanaście godzin później z kamerą idziemy do jego sekretariatu.
Dzień dobry. Szukam pana Andrzeja Krawczyka, Paweł Kaźmierczak, Telewizja Polska. Ja wczoraj do państwa dzwoniłem, ale nie mam żadnej odpowiedzi.
Ale proszę włączyć kamerę.
Tak? Ja nie wyłączymy kamerę. To jest prywatny obiekt czy publiczny? A dlaczego nikt do mnie nie oddzwonił od państwa, skoro była taka obietnica, że będę...
Wie Państwo, nie mieliśmy takiego polecenia.
No ale gdzie jest dyrektor? To jest jego gabinet?
Pan dyrektor jest w Katowicach na delegacji.
No to pokażmy ten pusty gabinet może. A jak się możemy skontaktować z panem dyrektorem?
No, trzeba było zadzwonić, się umówić.
No dzwoniliśmy, no że tak powiem, miał być kontakt od państwa.
No wie pan co, ale pan dyrektor ma wyjazdy poplanowane wcześniej, nie musi się dostosowywać do państwa.
No to super. Dlatego my się do pana dyrektora chcieliśmy dostosować.
No więc proszę czekać na naszą odpowiedź.
Już podczas pobytu w rybnickim szpitalu otrzymujemy informację o kolejnym pacjencie, który trafił tu za kradzież ze sklepu kilku opakowań kawy. Mężczyzna od ośmiu lat przebywa na zamkniętym oddziale psychiatrycznym i jedynie z eskortą pielęgniarzy może chodzić na spacery bądź do szpitalnego sklepu. Dzięki pomocy jednego z naszych informatorów przez kilka minut udaje nam się z nim porozmawiać telefonicznie.
Ile pan lat przebywa już na tym oddziale?
Osiem lat, osiem lat.
Osiem lat za kradzież kawy wartej dwieście czterdzieści złotych?
Tak, tak, tak. Proszę?
Długo pan będzie jeszcze na tym oddziale zamkniętym?
No, pan ordynator mi obiecał, że po prostu mnie nie wypuści do końca życia. Mi powiedział po prostu, że po prostu, bo ja chodziłem na elektrowstrząsy po prostu i po prostu przerwałem te elektrowstrząsy, bo bardzo źle się czułem po tych elektrowstrząsach i po prostu pan się po prostu tak zachował nieładnie i powiedział, że skoro przerwałem elektrowstrząsy, to po prostu zostanę tutaj do końca.
Mamy klienta w, w innym szpitalu, który w związku z tym, że wybił szybę, jest już czternaście lat na detencji. Szybę, szybę, witrynę sklepową kamieniem.
Jutro, drugiego grudnia, w godzinę Za kilka godzin zapadnie też decyzja, czy Feliks Meszka może w końcu opuścić szpital i wrócić do swojego domu, czy jednak nadal musi pozostać na zamkniętym oddziale psychiatrycznym.
Sąd dopuścił dowód z opinii biegłego psychiatry i wyznaczył posiedzenie w sprawie. Musimy czekać na wyniki opinii i na decyzję sądu.
Sąd może nawet jutro e, wydać stosowne postanowienie.
Tylko trzeba chcieć.
Tylko trzeba chcieć, tak.
O czym pan marzy? Niech pan mi powie, panie Feliksie.
Wyjść do domu marzę tego i żeby normalnie spędzać czas w mieszkaniu swoim, żeby wyjść kiedy się chce na spacer, czy do kina, czy tego i tak dalej, do teatru, do filharmonii.
Czy według pana ta historia, ta sprawa to jest temat dla śledczych, dla prokuratury, dla podobnych instytucji dochodzeniowych? No bo wie pan, no to chyba nie jest przypadek. Ta historia.
Jestem o tym przekonany, że tak. To nie jest jednostkowy przypadek, więc chociażby z tego powodu należałoby, należałoby zbadać, czy podobne przypadki są również na terenie innych szpitali, tak?
Przy takim układzie każdego z nas może tego typu historia spotkać. Każdego.
Tak, jest to straszne, ale prawdziwe. Tak może być.
Tak, tak, proszę Państwa, oglądaliśmy historię, która działa się w państwie w środku Europy. To nie była historia z jakiegoś afrykańskiego kraju rządzonego przez kacyka. To się dzieje w dwudziestym pierwszym wieku, w Europie, w państwie prawa. I dlatego musimy na ten temat porozmawiać. Jest z nami zastępca Rzecznika Praw Obywatelskich Krzysztof Olkowicz. Witam pana serdecznie. I autor reportażu Paweł Kaźmierczak. Ja jestem wzburzony. Nie wiem, jak pan odebrał ten reportaż, ale to grozą wieje.
Ja naturalnie, tak jak większość z Państwa, jestem wręcz przerażony.
Jak słusznie zauważył Sąd Najwyższy, zdrowie, w tym zdrowie psychiczne, należy do fundamentów, które należy chronić, do fundamentów dóbr osobistych, które państwo powinno chronić. Mam wrażenie, że tutaj państwo zawiodło, dlatego Rzecznik Praw Obywatelskich wystąpił z wnioskiem o kasację w tej sprawie.
I całe szczęście.
Ja dawno nie widziałem skargi kasacyjnej, w której tak wprost Sąd Najwyższy stwierdza, że zarówno sąd pierwszej instancji, jak i drugiej instancji przeprowadził postępowanie powierzchownie.
No to jest
Wręcz,
Znaczy, znaczy sąd, no to dokładnie, sąd, Sąd Najwyższy przejechał walcem po tych postanowieniach sądów niższej instancji.
miażdżąca, to jest miażdżąca opinia. Tak. Tak. Nie dziwię się, że nikt z sądu nie chciał się z tobą umówić na rozmowę. Natomiast z tego, co wiem, Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich wszczęło kontrolę w tym konkretnym zakładzie psychiatrycznym.
wręcz sąd... Ja chcę jeszcze dokończyć, bo dawno też nie czytałem takiego sformułowania, że postępowanie międzyinstancyjne było wręcz iluzoryczne. To rzeczywiście jest...
To Sąd Najwyższy wykazał.
Iluzoryczne, czyli go nie było. Iluzja.
Znaczy tam była kontrola w szpitalu. My wyjechaliśmy z Rybnika dokładnie tydzień temu we wtorek, a ja wiem, że w środę się pojawili w szpitalu ludzi Rzecznika Praw Obywatelskich na
Tak.
Tak.
niezapowiedzianej kontroli.
Racja.
Czy są już jakieś efekty tej kontroli?
dwudziesty piąty, dwudziesty szósty specjalny zespół Rzecznika Praw Obywatelskich wizytował szpital. Wniosek jest jeden. Rzecznik będzie musiał do końca kontrolować decyzję sądu. My po pierwszej rozprawie zapewne rozważymy, na jakich zasadach rzecznik przystąpi do toczącego się postępowania przed sądem.
Mhm. No ale czy według rzecznika pan Feliks Meszka, według lekarzy, z którymi państwo współpracujecie, jest tam słusznie w tym szpitalu osadzony?
Lekarz, który był członkiem tego zespołu, miał uzasadnione wątpliwości co do zasadności pobytu pana Meszki.
Niezależny lekarz. Lekarz psychiatra, który przez was został tam sprowadzony.
Niezależny lekarz.
Bo czy państwo sobie zdają sprawę, ja się próbuję momentami postawić w roli pana Meszki.
Niezależny lekarz.
Znaczy, wysyłają mnie do psychiatryka, trzymają mnie tam pod kluczem i nie dają mi szansy obrony.
No to jest trudne. jedenaście lat.
Znaczy, co ja mogę zrobić jako obywatel tego kraju, żeby w takiej sytuacji powiedzieć nie, jestem niewinny, żądam procesu, żądam przesłuchania. Tu się nic takiego nie działo.
Znaczy temu człowiekowi nie dano prawa do obrony.
Co się dzieje w tej chwili? Powiedz, on cały czas jest w Rybniku?
Tak, pan Feliks jest non-stop w Rybniku. Jutro będzie posiedzenie sądu w Rybniku w jego sprawie. czternastego grudnia będzie kolejne, kolejne posiedzenie. Ja wiem, że Rzecznik Praw Obywatelskich w te posiedzenia się aktywnie bardzo włączył i całe szczęście. Co bardzo ważne, powołano zupełnie nową biegłą, niezależną biegłą z Krakowa, która będzie opiniowała, czy pan Feliks jest chory psychicznie, czy nie jest chory psychicznie, bo wcześniej była powołana biegła z tego szpitala.
Mhm. Tak. Powiedz jeszcze, do tej pory nie dostałeś ze szpitala z Rybnika, z kierownictwa oferty spotkania?
No nie, no, jak widać było w reportażu, proszę czekać na naszą odpowiedź. Minął od tej wizyty tydzień, nie ma żadnego kontaktu, nic.
Czyli mamy arogancję ze strony kierownictwa szpitala, mamy fatalne przeprowadzone postępowanie w sądzie okręgowym.
Jest pan <laughs> reprezentantem Biura Rzecznika Praw Obywatelskich. W jakim kraju żyjemy? Jak to możliwe, że takie rzeczy się dzieją? Co tu jest złego? Prawo jest złe, czy ludzie je źle?
Nie, nie. Po zaprzysiężeniu pana rzecznika Adama Bodnara pani profesor Łętowska powiedziała, że prawo mamy dobre, prawo mamy wręcz mądrzejsze od ludzi. Problem jest ze stosowaniem prawa i w tym wypadku na pewno mamy problem z rozumnym stosowaniem prawa.
Przez sąd.
Ale jakie człowiek ma możliwości obrony? Panie Krzysztofie, no mamy sytuację rzeczywiście, w której każdy z nas mógłby się znaleźć. Wystarczy pomówienie i wystarczy jakiś dziwny interes, chcą nas umieścić.
No to prawda.
Za takim pacjentem pewnie idą pieniądze, jeśli chodzi o N F Z.
Znaczy, pobyt pana Feliksa kosztował rocznie z prawie sto tysięcy złotych. Razy jedenaście lat to jest ponad milion złotych. Takich pacjentów, ja wiem o trzech podobnych przypadkach w tym szpitalu. A ile jest w całym kraju podobnych przypadków, ja tego jeszcze nie wiem.
Musi być stworzony mechanizm no, o, o, obrony obywatela przed takim postępowaniem.
Tak jak powiedziałem, dotychczas państwo zawiodło. Dlatego rzecznik z taką ogromną determinacją przystąpił do sprawy, dlatego sporządzono kasację. Kasacja została przez Sąd Najwyższy przyjęta, dlatego uchylono ten wyrok i mam nadzieję, że ta sprawa znajdzie szczęśliwy finał.
Mhm. Tak.
No to już niedługo, bo ten pan Feliks marzy o jednym. On mi powiedział, ja pamiętam jak dziś, o czym pan marzy? Ja chcę pójść do teatru, do Filharmonii, bo on wcześniej razem ze swoją nieżyjącą żoną regularnie dwa, trzy razy w miesiącu chodził do teatru, do Filharmonii.
No tak.
On o tym marzy.
Niech on wyjdzie jak najszybciej, tylko też chodzi o to, żeby sprawa pana Feliksa Meszki stała się też impulsem do myślenia o nas wszystkich, o obywatelach i o tym, jak jesteśmy traktowani w takich sytuacjach.
Jak on stamtąd wyjdzie?
Będziemy się temu przyglądać. Dziękujemy panu bardzo za wizytę w magazynie Ekspresu Reporterów. Paweł, trzymaj rękę na pulsie. Powitamy pana Meszkę razem, jak wyjdzie.
No zobaczymy kiedy.
Dziękuję panie rektorze, dziękuję państwu.
Proszę państwa, i teraz kolejna sprawa. Jak to możliwe?